Siemanko, tu krzysiek123, a to odcinek z konkursu, o którym wam na pewno mówiłem. Ci, którzy oglądali mój odcinek, wiedzą, że mam konkurs. Do wygrania jest nakręcenie ze mną Skyblocka. A niektórych to nie jest nagroda, ale jedna nagroda niespodzianka. A więc zasady konkursu. Konkurs polega na tym, że trzeba w komentarzach napisać odpowiedź na moje pytania. Wzór będzie podany w opisie, jak trzeba napisać. I teraz też powiem wzór. Trzeba w komentarzu zrobić kratkę. Potem trzeba napisać biorę udział z małej, z dużej litery, tylko musi być kratka. Biorę udział, nie? Potem pod tym 1 i tam odpowiedź na pytanie. No i <clears throat> potem też trzeba dwa odpowiedź. Dwa odpowiedź. No i ten. A pod tym trzeba napisać, jak już się napisze, bo jak się napisze już dwie odpowiedzi, to pod tym trzeba napisać swój nick na Minecrafcie.
Powiedz, co jest do wygrania?
Już mówiłem.
Przypomnij im, może zapomnieli.
Tak. Czekajcie. I odcinek, który dzisiaj wrzuciłem z Bezludnej Wyspy. Dzisiaj próbowałem wrzucić znowu, ale się nie udało nakręcić, bo moja siostra zatrzymała mikrofon, a ona nie umie ten. I podziękujcie jej. I tak. Ale pod tym trzeba napisać swój nick, nie? I tam już dalej nic. Nie trzeba. A potem im, jeśli chcecie napisać i biorę udział, i ten, i komentarz, to musi być osobno. Osobno musi być. Bo wiecie, jakby, bo ja bym się pogubił tam, nie? Bym się tam pogubił. I wiecie, nie? A więc czekajcie.
Marcin teraz ode mnie słuchawki żula. I nie, no, byli dla mnie wredny, też jestem wredny. Co masz taką minę? Szle. No i... Wow, fajnie to wyszło. I to chyba na tyle w tym odcinku konkursowym, a więc trzymajcie się, do zobaczenia, nara, cześć.